Cześć, witajcie w moim nowym filmie. Dziś pokażę Wam, przeprowadziłem pewien test, czy można podłączyć kierownicę do telewizorów z systemem Android i czy można grać na takiej kierownicy. Kierownica kupiona na O L X za dwadzieścia pięć złotych. No bo nie wiedziałem, czy w ogóle to będzie działać, chciałem sprawdzić. Pokażę Wam na przykładzie trzech wybranych gier ze sklepu Play. No to dobra, podłączamy kierownicę. Kierownica podłączona. Świeci się światełko. I zobaczcie, po podłączeniu ona już działa. To jest kierownica najtańsza z możliwych. Ona według specyfikacji ma obsługiwać P S dwa, P S trzy, no i komputer P C. Podłączam ją do gniazda U S B w telewizorze i tak naprawdę tyle. Yy, powiem Wam szczerze, pedały też są do niej dostępne, natomiast ja nie podłączałem ich. Próbowałem, ale, ale coś nie chciało działać. Nie chcę się z tym bawić, tym bardziej, że nie miałem zamiaru używać pedałów, a jedynie samej kierownicy i przycisków na niej. No to spróbujemy pierwszą grę. Może Rally Fury. Dobra, mamy. Włączymy sobie pojedynczy wyścig. O, coś nam wyszło. Jeszcze raz. Chyba po prostu nie tym przyciskiem co trzeba uruchomiłem. O, już jest ok. Sterujemy sobie przyciskami na kierownicy. O, a samochód jaki mamy, taki weźmiemy. Eee, może jakiś wyścig tutaj. O, dobra. Zaraz się, zaraz się uruchomi. No i mamy. I uwaga, czy to nam zadziała? Pewnie tak. No i działa. Proszę bardzo. Całkiem przyjemnie się steruje. Słuchajcie, tu mam ustawioną automatyczne przyspieszenie, więc nawet nie muszę, nie muszę używać yy, przycisku gazu, tylko skręcam sobie, daję przyspieszenie. Ewentualnie hamulec. O. O, zła droga, ok. Przyspieszymy.
Zaraz ich dogonimy, myślę, jeszcze przed końcem. O, już kogoś mamy. Okej. Zaraz ich wyprzedzimy, chyba się uda. A skręcimy sobie tu. No. Będzie ciężko. Przez to, że tam miałem wypadek, ale może się uda. Już niedaleko. Przyspieszenie. I chyba będziemy pierwsi. Tak. Dobra. Zobaczcie, wszystko super działa. Oj, sorki. Dobra, zobaczymy inną grę. Dobra, teraz przetestujemy sobie Rush Rally dwa. Ta gra jest chyba yy, płatna, natomiast niewiele, chyba niecałe dziesięć złotych, ale warto, bo naprawdę fajna. I można spędzić trochę czasu przy niej. Ok, next, next. Powinno zadziałać, tak jak w przypadku poprzedniej gry. Już widać, że przyciski działają, więc skręt też powinien działać.
One, go.
No i działa. Wszystko działa. To już jest bardziej wymagająca gra, tak jak mówię. Więc trzeba troszkę się postarać bardziej. Ale, ale fajnie to działa. Proszę, jedną ręką. Dobra. Średnio mi to idzie, nie będę jechał do końca. O, o. Dobra, chyba wystarczy. Pokażę wam jeszcze jedną grę. Tym razem coś innego. To będzie Farming Simulation. Chyba szesnastka. A i tutaj jeździmy traktorem.
Zajmujemy się polem, gospodarstwem i sprawdzimy, czy nam kierownica będzie działała. Zaraz przyspieszymy to troszkę. Dobra. Próbujemy. Koła skręcają. No i traktor jedzie. Proszę. Gra dla cierpliwych. Trzeba mieć dużo czasu, żeby sobie w nią pograć. Ale... No nawet spoko. Dzieciaki lubią. Proszę do przodu, możemy się zderzyć. Nie, nie zderzymy się, nie dogonimy go. No i kierownica przede wszystkim działa. Wsteczny. Jest ok. Skręt. Także polecam wam nabyć sobie na O L X-ie lub jakiejś innej aukcji używaną kierownicę. No chyba że chcecie, to kupcie sobie nową. Eee, no tylko zawsze, zawsze trzeba brać pod uwagę to, żeby, żeby po prostu sprawdzić, czy, czy ona będzie działać. Powinna działać. O, proszę, teraz mamy kombajn. Każda po podłączeniu pod U S B powinna działać, ale w razie czego trzeba mieć tą możliwość, żeby sprawdzić, odesłać i spróbować ewentualnie inną. Niestety system Android, szczególnie na telewizorze, różnie reaguje na wszelkiego rodzaju gamepady, kierownice, urządzenia zewnętrzne. Dobra. Myślę, że to wystarczy. Zobaczyliście. Zabawa fajna, dzieciaki zadowolone. No dzięki, do zobaczenia.